Yo, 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 siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, takie szybkie, e, szybkie jedzonko, czyli tak, ryż z gotowanym beefem, czy już takim gotowym. Wystarczy tylko pociąć na kawałeczki. Do tego sos ajwar, ten co ostatnio, oliwa z oliwek, ryż basmati, czosnek granulowany, pieprz, pietruszka i jeszcze tutaj mam czosnek normalny. To wystarczy, słuchajcie, tylko pokroić na takie mniejsze kawałki, żeby, żeby się to szybciej pod, podpiekło. I co? Wrzucamy do patelni osobno. Słuchajcie, tak, pięknie, pyk. Oliwa z oliwek już jest, to wiadomo, jak jest beef, to nie trzeba dużo oliwy, bo beef ma to do siebie, że e, dużo tłuszczu posiada akurat beef, także wiadomo, <clears throat> ale za to jest zdrowym mięsem, także o wiele lepszym niż świnia i te inne dziadostwa. Także ja bardzo lubię. To tak, mamy mięsko beef, ryż, czosnek. Czosnek to ja mam swój taki specjalny ugniatacz. <clears throat> Ugniatacz, słuchajcie, naturalny czosnek do środka i zgniatamy. A co tu się dzieje? Zepsuło się? Nie może. O, siła. Dobra, poszło. Do bani. <clears throat> Zepsuł się sprzęt, ale to nic. Możemy w ten sposób. Możemy sobie pokroić. Też nie ma problemu. Trochę to dłużej trwa, ale czosnek musi być. Bez czosnku ani rusz. Nie ma tego flavor, tego smaku. Także dodajemy ten czosnek. Wiadomo, troszeczkę musi się podsmażyć to mięsko, ono jest gotowe, ale musi swoje, że tak powiem, swoje się podsmażyć trochę. O, czosneczek kroimy na takie cieniutkie plastereczki. Wystarczą dwa, trzy, trzy, trzy ząbki takiego czosnku, bo to jest akurat duży ten czosnek. Dobra. To mieszamy.
Ryż, słuchajcie, ryż. Tak jak mówiłem, basmati. Ja sobie taki kubeczek tego ryżu, wodę wlewam. Nie używam takich wyworków w ogóle, tylko sobie robię taki osobny. Oczywiście czas na kawkę musi być. Kawusia z rana, coś pięknego. I co? Dobra. To wysypujemy ten ryż do tego, do tej dużej patelni. O, już mamy ryż. Elegancko. Nic nam się tu nie przypaliło, nie może. Troszeczkę trzeba, wiadomo. Troszeczkę oliwy z oliwek. Niedużo. O. Mięsko, tak jak mówię, trzeba troszeczkę, no trzeba troszeczkę podpiec, bo musi się zrobić ten smak. Ja zawsze sobie to wszystko mieszam i już na samym końcu, żeby nie, nie straciło smaku za bardzo, to sobie na samym końcu <clears throat> musi się trochę podpiec, no nie ma opcji. To oczywiście osobno robimy to mięsko. Czyli danie się nazywa ryż z bifem i ja taką ogólnie takiej nazwy nie mam na to. To takie szybkie jedzenie, ale wiadomo, ryż zdrowy, beef zdrowy. Także jeśli chodzi o taką dietę, mm, jeśli można to tak nazwać, pod sporty walki, można stosować. Ja stosuję, dobrze się czuję, mam siłę na treningi. Mm, tylko wiadomo, no w Polsce beef nie jest aż tak, tak tani, także no ale dla zdrowia trzeba wszystko zrobić. I teraz tak, elegancko to nam się trochę podpiekło, to nam się podpiekło, to możemy już sobie wody wstawić. Pięknie. Już się piecze. Możemy troszkę zwiększyć gaz. O, możemy jeszcze troszkę więcej oleju. Niedużo. Oliwa z oliwek, wiadomo, nie szkodzi.
Ostatnio sap po cygańsku wyszedł bardzo dobrze. Mm, mamma mia. Także italiano. Dobra, to sobie już mamy pomieszane. Tu sobie ryżyk. Niech sobie troszeczkę nasiąknie tym olejem. On już jest ciepły, także troszkę wymieszamy. Super. I teraz słuchajcie tak. Czosnek granulowany, ale nie dużo. Tak troszkę tylko. I pieprz, wiadomo. No. Pieprzyk. I słuchajcie, sól też, ale nie za dużo. Tak do smaku wiadomo. O. Mamy ładnie po doprawione. Tu już wszystko elegancko. I co? Ja na końcu dodaję sobie pietruszkę. Pietruszkę, słuchajcie, bardzo dobrze. To jest akurat super sprawa na samym końcu. Dla smaku. O, nie za dużo tej pietruszki też, żeby nie, nie przesadzić, także elegancko. Łasia. Skończył się COVID, ale dalej coś mnie męczy. Wczoraj zapasy, ua, było groźnie. Oj, o, chyba coś zagrozi, zagrozi. Dobra, to słuchajcie, teraz jak już to mamy trochę podpieczone, bo to też nie ma co za bardzo przesadzać, słuchajcie, bo to już jest mięsko gotowe. O, i teraz to możemy, słuchajcie, wrzucić do tego dużego, do, na tą dużą patelnię razem, tak, wszyściutko, elegancko. Mieszamy.
Mieszamy tak. Oczywiście to musimy sobie to jeszcze sobie to musimy to wszystko wymieszać razem. I teraz tak, na końcu dodajemy sosik ajwar. Raz. I po dodaniu sobie, słuchajcie, sosiku ajwar, tak wygląda beef z ryżem. Coś pięknego. Mamma mia. Pamiętajcie, lew jest groźny. Ła! Smacznego.